W zadaniu szóstym mamy określić monotoniczność ciągu geometrycznego o ilorazie q. W takim razie dla przypomnienia, jeżeli a jeden jest mniejsze od zera, to rosnący jest wtedy, gdy zero jest mniejsze od naszego q mniejsze od jedynki, malejący jest wtedy, kiedy nasz iloraz jest większy od jedynki i stała jest wtedy, kiedy nasz iloraz jest równy jeden. Natomiast jeżeli pierwszy wyraz naszego ciągu jest większy od zera, to i rosnący jest wtedy, kiedy nasz iloraz jest większy od jedynki, malejąca wtedy, kiedy zero jest mniejsze od naszego q i jest mniejsze od jedynki i stała jest wtedy, kiedy q jest równe jeden. W podpunkcie A mamy podany pierwszy wyraz oraz nasze q, czyli określamy monotoniczność tego. W takim razie nasze a jeden, skoro jest jedna piętnasta, no to to jest mniejsze od zera i nasze q mamy tutaj sześć piątych, czyli możemy to zapisać jako jedna cała i jedna piąta, to to, to jest większe od jedynki, czyli będzie to ciąg rosnący. W podpunkcie B a jeden jest u nas równe dziesięć, w takim razie dziesiątka jest większa od naszego zera, natomiast nasz iloraz jest równy czterdzieści dziewięć setnych, czyli on będzie należał do przedziału od zera do jedynki, czyli będzie on malejący. W podpunkcie C nasze a jeden jest minus sześć, czyli to jest mniejsze od zera i nasze q jest równe dwie trzecie, czyli on należy do przedziału od zera do jedynki, będzie to rosnący. W podpunkcie D pierwszy wyraz naszego ciągu jest minus cztery, czyli jest mniejszy od zera i nasze q, czyli iloraz, to jest pierwiastek z dwóch, a w przybliżeniu to jest jeden i cztery dziesiąte. W takim razie jest to większe od jedynki, więc jest to ciąg malejący. W podpunkcie E pierwszy wyraz naszego ciągu to jest minus jedna szósta i to jest mniejsze od zera i nasze q to jest minus dziewięć, czyli to też będzie mniejsze od zera, czyli wobec tego nie jest to ciąg monotoniczny. I w podpunkcie F nasze a jeden, czyli pierwsze miejsce, to będzie minus trzy i to jest mniejsze od zera. No i nasz iloraz. Nasz iloraz to jest pierwiastek trzeciego stopnia z minus jedynki, czyli jest to po prostu minus jeden, również jest mniejszy od zera, wobec tego on również nie jest monotoniczny.